Wycieczki szkolne są uwielbiane przez dzieci. Stanowią jednak wyzwanie organizacyjne dla nauczycieli, którzy muszą zbierać i przechowywać pieniądze, kompletować dokumentację, prowadzić listę uczestników, zbierać ich dane i dbać o ubezpieczenie. Jeśli jesteś nauczycielem, wybierz Biuro Podróży Fokus. Biuro Podróży Fokus nie tylko organizuje profesjonalne wycieczki szkolne, ale dzięki wdrożeniu nowoczesnego, innowacyjnego systemu informatycznego robi to w sposób, który maksymalnie odciąża nauczyciela i szkołę od zadań organizacyjnych. Wybierając Biuro Podróży Fokus, nauczyciel nie zbiera pieniędzy za wycieczkę. Ma podgląd liczby podpisanych umów oraz stanu wpłat wszystkich uczniów. Ma możliwość wygenerowania listy uczestników. Nie wysyła do biura danych uczestników oraz list do ubezpieczenia, a szkoła nie odpowiada za zobowiązania finansowe i nie pośredniczy w przypadku reklamacji rodzica zgłaszanej do biura, gdyż umowa zawierana jest bezpośrednio między biurem a rodzicem. Fokus pomaga także rodzicom, którzy otrzymują mailem wszystkie dokumenty związane z wycieczką. Otrzymują automatyczne przypomnienie o zbliżającej się płatności. Wygodnie płacą przelewem bankowym, kartą lub blikiem bezpośrednio do biura. Mogą wykupić ubezpieczenie od kosztów rezygnacji na wypadek choroby dziecka. Zgłaszają diety, których dziecko potrzebuje oraz otrzymują mailem fakturę za wycieczkę dziecka. Biuro Podróży Fokus istnieje na rynku ponad osiemnaście lat. Posiada ogromne doświadczenie zdobyte podczas organizacji ponad siedmiu tysięcy wycieczek szkolnych, w których uczestniczyło ponad trzysta tysięcy uczniów. Wejdź na stronę fokus kropka waw kropka p l i dołącz do szerokiego grona naszych zadowolonych klientów.